O, takie przywitanie na przykład zrobię po tych klipach. Czaisz?
No kurwa, no.
Że wiesz, że od razu po tamtych klipach wrzucę to, nie?
No, no.
I powiem, siema, długo mnie nie było, ale już jestem. I załatwione, nie?
No.
<laughs> Elo.
Siema, witamy z powrotem, kurwa, elo.
Dobra, nagraliśmy już parę pierdół. Różne chillowe trasy, takie szybsze, wolniejsze. Także oglądajcie, co tu nagraliśmy. I powodzenia w wytrwaniu do końca. Jest z nami Drawcu.
Dokładnie.
I co? I lecimy.
Lecimy.
Dawaj. Dobra, lecimy, alajnik. On tu trochę poczaruje. Dawaj. Wow! Tylko tak wiesz, nie? <laughs> Powoli. Kładeczka. Cały czas. Uuu! Dawaj. Dobra, tędy sobie czmychnę. I tu jolo na jednym hamulcu. Dawaj. <laughs> Uff. Dobra, jest.
Dzisiaj było lepiej.
<laughs> No i jak widać, traska dla wszystkich. Każdy może się spróbować. Może tobie ten kask dam, co?
No pewnie, że tak.
Dawaj, no. No i git.
Trzeba pokazać chłopakom, jak się lata.
<laughs> To patrz, ta. O, już się nagrywa.
O kurwa, jak dziwnie.
O kurwa. Uwaga, jedzie, jedzie. O mi pająka zabił.
Jo.
Ukradłem mój stary rower. Jak ze starych dobrych czasów. Zaraz zobaczycie dwa nagrania, jak lecę stolik. No i po tych nagryweczkach próbuję hipa. Pierwszy raz będę go leciał, także nie wiem, czego się spodziewać, ale lecimy. No jak ładnie pracuje <laughs> kierownik.
Nie ma opierdalania się.
No. Cały czas przedłużamy trasę, żeby była jak najdłuższa. Niedługo zbliża się dżem, także trzeba pracować. No i co? To chyba tyle na dzisiaj. <laughs> Elo.
Na dzisiaj tyle.
<laughs>